Drodzy, słuchajcie. Słuchajcie mnie teraz czysto i wyraźnie. <laughs> Ten mały, który idzie przede mną, dzisiaj od rana towarzyszył mi podczas badań, bo ja dzisiaj rano pojechałam sobie zrobić pełną morfologię, glukozę, biochemię, wszystko, co się dało, zbadałam z krwi. I teraz mi towarzyszył ten mały, mój ukochany synek. Mamy takie pytanie do was. Kiedy wyście się przebadali, co? Kiedy zrobiliście sobie morfologię, badanie piersi? Do dziewczyn mówię przede wszystkim. Panowie, kiedy wy przebadaliście siebie, co? Kiedy zrobiliście sobie podstawowe badania? To nie boli, a naprawdę może życie uratować. Czekam na odpowiedzi, a jeżeli nie, macie to zrobić. Ja zrobiłam dzisiaj, mały mi towarzyszył, teraz czekam na was. Słuchajcie, pokazałam go z tyłu, no z przodu go też pokażę, przecież piękny chłopak jest. Całe życie mi towarzyszy. Swoje. 11-letnie. Gdzie muszę jechać? Do urzędu, do sądu, do lekarza. On wszędzie ze mną jeździ. No przecież nie mam go z kim zostawić. A zresztą, ja powiem szczerze, ja sobie bez niego życia nie wyobrażam. No, strasznie kocham tego dzieciaka. I kiedy mama jest na badaniach, on też jest na badaniach. Kiedy mama czeka do lekarza, on czeka razem ze mną. No, teraz dzisiaj mama się przebadała, a za jakiś czas będziemy jego badać. Zrobimy mu krew, morfologię, biochemię, rozmaz, no wszystko, tak dla świętego spokoju. A wy kiedy ostatnio się badaliście? Powiedzcie mi, tak z ręką na sercu. Odpowiedzcie mi w komentarzach. Ja nie pytam was nie wiadomo po co. Ja po prostu uważam, że takie małe badanie, ono nic nie boli. Jedno ukłucie, a ratuje życie. No, ja mam to życie, dla kogo mieć. Mam dla kogo żyć, dla tego, co siedzi tutaj obok mnie. Krótki dzisiaj był vlog taki o zdrowiu. Nawet to nie był vlog zresztą, to krótki filmik. Więc to będziemy kończyć. Was pozdrawiamy i do zobaczenia następnym razem, bo się Piotr boi. No tego się nie uniknie. Piotr się boi odgłosu motoru. Pa, pa.